O, proszę bardzo, podziemia zamkowe. Sklepienia. Tutaj mamy jakieś wazony. Dobra, idziemy dalej. Posadzka, ciekawa posadzka. Jakieś kafelki. O, tutaj będę pił prosecco z tych szklanek niedługo, może dzisiaj. Jeszcze kota pogłaskam przy okazji. O, proszę Państwa, proszę Państwa, jak ktoś mi będzie fikał, to zamknę go w tej skrzyni. No i nie pofika. Idziemy dalej. Rewelacyjny. Rewelacyjny obiekt. A tu już przechodzimy do jakiejś słowiańszczyzny, widzę. Ceramika starsza. Że moi drodzy, takie obiekty to ja lubię. Czekajcie, czy tu można wyjść sobie tędy? Nie. Tak kiedyś zwłoki. Jak ktoś się przekręcił, to w czasach słowiańskich to go tak spalali. No. Także macie dzisiaj ze mną wycieczkę po zamku. W Kwidzyniu to są podziemia. Klimat świetny jest. Jeszcze sobie zobaczymy tą ceramikę i szkło. Dobra. Idziemy dalej. I teraz wychodzimy do góry tym małym okienkiem. Idziemy, ale to już będzie tajemnica, gdzie dojdziemy.